Zapowiadają jeszcze dzisiaj przelotne opady śniegu, więc ulepimy ci bałwana. Tutaj jakieś były chyba obiekty, jakieś warsztaty lub coś w tym rodzaju. Są tutaj takie dwie większe hale. Cały obiekt to spółdzielnia inwalidów. Tak z początku wam tego nie mówiłem jeszcze. Ale jest zasypione śmieci. To patrzcie, jakie wydeptane ścieżki. Tutaj widzę jeszcze śmieci, ale to już pewnie przyjezdni. Bo nie wydaje mi się, że we wszystkich budynkach nic nie pozostało. Wszystko, nawet podłogi zostały zdjęte. Śladu po nich nie widać. Więc jakieś takie stare telewizory tutaj nie pasują do tej sceny. Ale jest tu naśmiecone. Tu jak widać były garaże.
Nawet w dwóch z nich jest kanał. No więc na pewno jakiś był tutaj. Jeszcze drzwi są wysokie, żeby pojazdy ciężarowe również mogły się zmieścić. A tutaj, o, nawet opuszczony samochód jest. Ale zimno. Letnią porą, jak tutaj byłem, to tłumy ludzi przechadzają się tymi ścieżkami wokół tych budynków i w budynkach. Widziałem nawet jakieś dzieciaki. O, doszliśmy do drugiej klatki schodowej. Teraz zejdziemy tędy w dół. Jestem teraz chyba na drugim piętrze. Schodzę właśnie z dachu.
No, sceneria jest przerażająca. W nocy, jak te wszystkie druty się szeleszczą, obijają metal o metal. Dźwięk musi być masakryczny. Brakuje jeszcze jakiejś strasznej melodyjki, nie? Odkąd tutaj przyjechałem, jest dość wcześnie rano, jest około... Dokładnie jest 8 godzina. A na polu jest minus 2 stopnie, więc jest mega zimno. Choć przy minus 8 nawet spotykałem bezdomnych. Masakra. Tutaj na szczęście nikogo jeszcze nie widziałem. Choć jest to olbrzymi kompleks. Zobaczymy, co będzie dalej. Miejsce ma swój klimacik, nie?